Witam ponownie, moi drodzy. Niestety o tej porze w Tucepi nie kupimy rakii. O ile nie mamy znajomości, kontaktów w środowiskach takich wiadomo jakich. Skierowała mnie pani do drogi powrotnej, czyli do tego lokalu tutaj. No, tak on dziwnie wygląda. Kojarzy mi się troszeczkę z... No nie powiem czym, ale wiadomo. No, jak widać róże, zielenie jakieś takie dziwne i tak dalej. No to tak strach wejść tam jeszcze w pojedynkę. U nas na Podbeskidziu to wiadomo, to byśmy wpadli w 10, nie ma problemu, ale tak w pojedynkę troszeczkę się boję. Czyli mamy wszystko pozamykane, moi drodzy, nie mamy rakii. I dzisiejszy wieczór spędzę bez alkoholu. No, da się, da się. Jest tak pięknie, słuchajcie, że da się spędzić ten wieczór bez alkoholu. Na spacerku. Przejść sobie kilka kroczków, porozmawiać z ludźmi. Oczywiście nie zaczepiając ich, tylko jeżeli się uśmiechają, to jest taka zasada. No, jeżeli ktoś się do ciebie uśmiecha, no to też uśmiechasz do niego i można się odezwać. No, jeżeli ktoś się nie uśmiecha, ma poważną minę, to lepiej go unikać. Tak jak z zasadą, jak dają, to bierz, a jak biją, no to uciekaj. Czyli podejrzewam, że tutaj będzie podobnie, chociaż wątpię, no bo Chorwacja słynie z gościnności. Nie, może tam wejdę faktycznie, no ale ile może kosztować rakija w takim lokalu? Może ona by mnie zabiła, gdyby się dowiedziała, że tutaj przyszedłem, a i tak to zobaczy, i tak to zobaczy, więc... No ale tak patrząc na te światełka, open, tam pewnie jakieś tańce hula są i tak dalej. No takie to jest odstraszające. Na pewno to nie jest lokal przeznaczony dla człowieka, który szuka kufla piwa czy rakii. Też można tak pomyśleć, no ale jesteśmy w porcie praktycznie w Tucepi. To jest jeden z największych obiektów tutaj na środku i myślę sobie, że... Znaczy jestem odważny, no mogę tam wejść i pokazać wam film, tylko że pewnie komórkę mi zabiorą od razu, jak tylko tam wejdę. No to tak śmierdzi takim burdelem po prostu, no co tu dużo mówić. Na dole mieści się biuro informacyjne miasta Tucepi. Mieści się również apteka, która jest kawałeczek dalej. Jest kantor wymiany walut, który naprawdę po znakomitym kursie wymienia walutę.
No co z tego, że ja wam udzielam informacji, a nie posiadam cały czas ani raki, ani piwa w ręce. <clears throat> Jakby to koleżanka mojego kolegi powiedziała, przepraszam, koleżanka, partnerka, jesteś alkoholikiem, jesteś totalnym alkoholikiem i musisz iść spać. No też tak mogę zrobić oczywiście, no. No nie ukrywam, że lubię sobie wypić piwko. Tylko że pytanie, gdzie to piwko o tej porze kupić w Tuczepi. Ja teraz kręcę centrum Tuczepi, ale może się okazać, że sam jestem też kręcony przez miejscową policję na przykład. No pytanie, czy mają rakiję. Jak mają rakiję, to nie ma sprawy, to bardzo chętnie z nimi się spotkam, nawet na 48 godzin. Moja żona Ela mi to wybaczy. No wracamy w takim razie, no bo to nie ma sensu, no, się włóczyć po miasteczku. Można oczywiście iść do którejś z tych knajpek, które tam są jeszcze z tyłu, gdzie tam jeszcze się tlą światełka. Nie wiem, czy tego nie zrobić, ale nie, no na siłę nie będę robił i to akurat odróżnia mnie od typowego alkoholika, no że powiedziałem nie, no mogę, no stać mnie na to, no ale po co? Chciałem sobie kupić piwko, usiąść na ławeczce, no ale nie da się. Piwko, czy rakiję, czy tam obojętnie co. No jest tu zjawiskowo pięknie. Jest też przepiękny pomnik oczywiście tutaj. Skoro tu już jestem, no to muszę, no minęły mnie właśnie dziewczyny w wieku mojej córki, także nie będę komentował tego. Jest też pomnik. Tuczepski Dragowolici. Nie wiem, czy dobrze wypowiedziałem. No. Gdybym przetłumaczył ten tekst, no musiałbym przetłumaczyć, a tutaj jeszcze ktoś chodzi obok mnie. Nie będę się w to bawił za bardzo. Co tam widzimy? Widzimy mapę w tle. No podejdę do tej mapy, no cóż mam zrobić, skoro nie mam już tej rakii i tego piwa, no to pozwiedzamy. No, fontanna jest bardzo ładna. Jakieś <laughs> euro w niej nie widać. Ale czekajcie, załatwimy ten numer, bo skoro już jestem przed tą fontanną, mam nadzieję, że nikt mnie do ciupy nie wsadzi, ale. Mam przy sobie portfel. Bardzo dziwne zjawisko. Ktoś nosi portfel przy sobie.
Muszę skorzystać z miejscowej ławeczki, ewentualnie murka. Usiądę, wyjmę sobie walutę. Co my tam mamy? Mamy euro, mamy funty, mamy medalion Marko Perkowicza. Dalej, szukamy dalej. Mamy jeszcze jakieś pieniądze gdzieś tam schowane w tle. No to 2 złote, tylko to 2 złote bym chciał sobie zostawić w ewentualności wejścia do ubikacji na przykład, czy do toalety tutaj, bo to tak to wygląda, że te monety pasują właśnie tutaj. No, już kot mnie obserwuje. To jest miejscowy wywiad tutaj. Ja się zastanawiałem, czy te koty nie mają kamer podłączonych, ale chyba nie. Dobra, no to nie będę przedłużał. Szukamy 2 złotych. Na szczęście. No to mam trochę więcej, nie szkoda mi tego. Wolałbym komuś dać za tą rakiję. No ale nie ma chętnych, żeby sprzedać. No zrobimy jeszcze inaczej, proszę bardzo. Mamy troszeczkę polskich grosików. Czy to jest ważne, czy moneta waży 2 złote, czy waży 50 złotych? Chyba nie. No ładna jest ta fontanna. Jest przepiękna. Dobra, chowam portfel, bo jeszcze ktoś... Znaczy w Polsce jest takie zjawisko, że nie, w Polsce bym się nie odważył na taki numer tutaj z kręceniem zdjęć i łażeniem, zwiedzaniem samemu. Chociaż no nie boję się ludzi, ale... Dobra. Na szczęście Tucepi. Chciałbym tutaj kiedyś wrócić, także mam nadzieję, że ktoś mnie nie zamknie zaraz, że zatkałem otwór odpływowy w fontannie miejskiej. Kary tutaj bywają ciężkie w Chorwacji, dlatego tutaj nie ma przestępczości w ogóle, bo okazuje się, że kary po prostu za wykroczenia... Dobra, robimy tak. Kary za wykroczenia są tak potworne, że nie opłaca się po prostu wygłupiać. No to nie ma sensu, no bo to już fakt, że człowiek zostanie zatrzymany na 48 godzin, ale zapłaci mandat w wysokości 20 tysięcy złotych na przykład. Można? Można, no oczywiście, no można stanąć na barze, bo tutaj była taka sytuacja, że ktoś stanął na barze i wysikał się na kelnera, no też można, no. Można, no jak kogoś stać na takie imprezy, no to może się bawić. Tu mamy mapę Tucepi.
Tą mapę to wolałbym przesłać w postaci zdjęciowej, czyli po prostu zrobić zdjęcie, pstryknąć i posłać dalej. Jak to wygląda tutaj? No, mamy wybrzeże, mamy po kolei całe miasto, miasteczko właściwie, no to nie jest jakaś metropolia, wiadomo. Fajnie to wszystko wygląda na zdjęciu, no ale tutaj nawet gdybym się chciał, postarał pokazać, no nie, w tej chwili nie jestem w stanie, no bo nie podświetlę gór, które są ode mnie 500 metrów dalej. Te góry oczywiście są tutaj. Tak ładnie to pokazane, że są drzewka, rosną sobie, no tak, no fajnie rosną oczywiście, ale ogólnie granica znajduje się tutaj nad tą pomarańczową barierą zaznaczoną na mapie. I tam zaczynają się góry. Mówię góry celowo, bo jestem z gór. Mówię góry. Nie mówię pagórki, tylko góry. To nie jest San Francisco, moi drodzy, tylko to są duże, duże, potężne góry. Gdzie ciężko jest wejść i się wdrapać. No tutaj widać, że autobus kursuje. No oczywiście w sezonie, jak nie ma koronawirusa. Wymienione są hotele. Jestem ciekawy. Ekonomia. No to jest gdzieś jeszcze. To jest boisko piłkarskie, czyli ja mieszkam gdzieś w tym, a tutaj trochę wyżej. W tym mniej więcej, tak, bo to jest przejście dla pieszych pod jezdnią, czyli ja mieszkam mniej więcej w tym miejscu. Tucepi. A gdzie ja teraz jestem? No jestem w porcie, czyli tutaj. Czyli kawałeczek sobie przeszedłem w poszukiwaniu tego piwa i rakii. Ale nie wiem, co jest lepsze, czy piwo i rakija, czy może ten spacer. Ten spacer jest całkiem przyjemny. Tak jak powiedziałem, mi alkohol nie jest do życia potrzebny i niezbędny. Idziemy dalej w takim razie. Chociaż kto wie, może jeszcze spotkam kogoś. Przecież nie trzeba kupić flaszki rakii czy wódki, żeby się dobrze bawić, prawda? Można na przykład kupić sobie jedno, zamówić jedno piwo i spędzić wieczór w towarzystwie swojego aparatu fotograficznego, ewentualnie poznanych osób, których tutaj no nie ma zbyt wiele. No, w tej chwili to tak jak widać, no, strefa zombie, nie ma. Nie ma, jak to po chorwacku brzmi, nie ma. Nie ma. Ale jednak jakieś auta jeszcze jeżdżą.
Macedonia, proszę bardzo. Idziemy, zmierzamy w kierunku mojego miejsca zakwaterowania. Opuszczamy cudowny bar, do którego się boję jednak wejść, bo tam jeszcze słyszę muzykę typu... Wy też słyszycie pewnie. No. Że mógłbym tam wejść, napić się piwa, poznać jakąś miłą panią pewnie, ale to mnie nie interesuje, bo jestem żonaty od 20 lat. Wracamy w takim razie.